Dzisiejszy odcinek jest specyficzny. Nie dlatego, że to jest akademik, tylko dlatego, że dzieją się bardzo, bardzo dziwne rzeczy.
Ja rozumiem, że ciebie nie szukają, bo ty jesteś niepotrzebny, ale ja, no ja mam listę, mam wino. No dobra, no wina już prawie nie mam. No. No i co nic nie mówisz?
I mówiąc bardzo dziwne rzeczy, nie mam na myśli pijanej marszałek i tego, że gada do pluszaka. Mam na myśli to. Dzisiejszy odcinek zryje wam głowę. A to dość normalne, jak na to, że oglądacie Miętol Irokeza.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie, z tej strony ja, Profcio. A to kolejny odcinek Akademika. Muszę z nim zadalać, bo lakarną z nim zadala, a jeżeli on mnie wyprzedzi w odcinkach, to przestaniecie mnie oglądać. Nawet mi to piszecie w komentarzach. Dzięki widzowie, tacy właśnie jesteście. Bo ktoś nagra szybciej kolejny odcinek, to do niego idziecie. Właśnie tak, to jest z wami. Właśnie tak. Powinniście mnie wspierać bez względu na wszystko. Powinniście pisać mi w komentarzach: kochamy cię, Pluszu, jesteś najlepszy. Nawet jeżeli Lakarnum nagra 40 odcinków Akademika, ty tylko 7, to i tak będziemy czekać u ciebie na ten akademik. Tak powinno być. Musicie mnie kochać, więc proszę, mi tak spadły zasięgi. Ale to, co mi na pewno nie spadło, to motywacja do działania i do nagrywania kolejnych, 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 kolejnych Miętol Irokeza. Nie, tak naprawdę robię to dla pieniędzy. No i oczywiście dla was, dla waszego lepszego humoru, bo widzę, że jakiś taki smutny siedzisz, to się stało coś? Nie mów, wiesz co? Nie mów. Po prostu chodź, obejrzyj ten odcinek. Gwarantuję ci, że na końcu będziesz się już uśmiechał. Nie wierzysz? Sam się przekonaj. Zapraszam do Akademika.
Cześć Weronika, co robisz dziś wieczorem?
Cześć Marszałek, nie wiem co będzie robić Werka, ale ja wiem, że prawdopodobnie będę skakał z mostu po tym odcinku, więc jakbyś się chciała dołączyć, to nie, ponieważ to ja chcę być najważniejszy w tym momencie, tak? Ale może po mnie, jakbyś tam, wiesz, kolejka, nie?
Jeszcze nie wiem.
A ja wiem, trzymaj.
Inauguracja roku akademickiego.
Myślałem, że to bilet do cyrku, chociaż w sumie jak to jest inauguracja roku akademickiego, to na jedno wychodzi.
Trzymajmy się mojej wersji i jeszcze nie wiem.
Szkoda, bo w tym roku inauguracja odbędzie się nie tylko na auli, ale też w klubie, jak prawdziwe otrzęsiny.
Wow. Kochana, wszystko mi jedno, gdzie 500 małolatów po raz pierwszy spróbuje wódki.
Ty naprawdę myślisz, że ludzie pierwszy raz piją wódkę na studiach? Nie chcę ci sprawiać przykrości, ale wiesz.
Jak chcesz. Kto idzie na inaugurację?
Pas.
Angela, ty?
Lenka, wiesz, że ja jestem chętna na każdą imprezkę.
Czyli Zdzisiu też idzie.
O, ja też! No powiedziałem pas, bo w grze miałem pas, a tak ogólnie to jestem za.
Co ty tam grasz? Jaka to melodia?
Michał, a ty?
Tak, daj mi kilka. Jak nie pójdę, to opchnę za dwie dychy. No żartuję sobie, no.
Jaki sens miałoby branie kilku biletów przez jedną osobę? Jest oczywiste, że on to sprzeda.
Hello, guys! Night party uważam za zakończone.
Wiesz, gdzie stoi miska?
Przyjacielu, w końcu cię znalazłem. Niech cię uściskam.
Roger.
Mój przyjacielu tapczanie. Mój kocha...
Będziecie mieli obrzygany tapczan. A jak nie tapczan, to ścieżkę do kibla.
Chodź. Coś ci pokażę. Każdy na świecie chciałby mieć parę, lecz nie jest to proste jak matematyka. Po co ja w ogóle tak namieszałem? Po prostu kocham cię, Angelika.
Dla mnie już wygrał. Nie mam na imię Angelika, nie jestem kobietą, ale moje serce skradł.
I co? Dobry plan?
Myślę, że zapomniałeś powiedzieć mi początek planu.
A, no tak. No, będę występował na inauguracji. Już wszystko Lenie powiedziałem, ona wpisała mnie na listę i prosto ze sceny wyznam miłość Angelice.
Chuj.
I co?
No, rozumiem, że i tak nie przekonam cię do zmiany zdania.
Nie.
W takim razie plan jest świetny, działaj. Tylko jedno malutkie pytanie. Czy nie uważasz, że piosenka nie jest troszkę za krótka?
Trzeba, wiesz, iść z duchem czasu. Teraz wszystko jest krótkie. Shortsy na YouTubie, TikToki, mój pen... Nie, to trzecie akurat to nie.
Nie ma bicia w klubie.
On go nie chciał bić, tylko zetrzeć mu kurz z twarzy. Mocno, bo się przylepił. Po prostu, wiesz, no kurz tak łatwo nie schodzi.
Tornado?
Młot?
Siema.
Siema! A ty co tu robisz?
Pracuję w klubie jako ochroniarz.
Nieźle, tak jak marzyłeś.
No tak.
O.
No.
No.
To jest ten moment, kiedy grzecznie sobie idziesz autobusem do szkoły, masz słuchawki w uszach, oglądasz TikToczki albo słuchasz sobie Spotify. Swoją drogą, TikTok, Spotify, odezwijcie się, możemy się dogadać na reklamę, nie? I nagle na przystanku dosiada się kolega z twojej klasy, z którym nigdy nie masz tematów do rozmowy i siada obok ciebie i zaczyna do ciebie gadać. I wita się z tobą, mówi: cześć Piotrek! No to zdejmujesz słuchawki i mówisz: cześć, nie pamiętam jak miałeś na imię, ale cześć! I potem rozmowa wygląda właśnie tak.
O.
No.
No. Super.
O. Jak coś, to idź się baw, ja jestem u siebie.
Dzięki. No. Kolega.
A posłuchaj, a Lena nie mówiła, o której będzie?
Pewnie zaraz przyjdzie, a raczej przybiegnie, jak zawsze, kiedy jest jakaś impreza.
Poczekajcie! Zatrzymajcie windę! No tak, przecież tu nikogo nie ma.
Nie da się jej nie lubić. W sensie, rozumiecie, wystrzelonych ludzi lubimy najbardziej, dlatego tak bardzo lubicie mnie. I dlatego Zdzisiu, Angela i Marszałek są totalnymi koksami akademika. Bo na przykład Zdzisia i Angelę możemy porównać do Rybsona i Arkuela. Wyglądają i brzmią bardzo podobnie.
Niektórzy nie lubią kokosa na przykład trochę i dlatego.
Kogo, Jankosa?
No.
O nie. O nie, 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 nie. Nie, tylko nie to.
Widzowie, opowiedzieć wam śmieszną historię, a i tak nie macie nic do gadania, więc opowiem tak czy siak. Kiedyś jak mieszkałem w Warszawie, to trzeba zaznaczyć, że mieszkałem w starym budownictwie i windy wyglądały tak, nie? To jakby widać, że to jest winda, która zaraz pierdolnie, nie? No i jest trzecia w nocy, ja wracam se z imprezy urodzinowej, totalnie napierdolony. Wchodzę se do windy na parterze, bo mieszkałem na piątym piętrze. Se klikam 5, ale stwierdziłem, no nudno, nie? Jakby trochę będzie jechać ta winda, ona nie była demonem prędkości. No to mądry Piotrek stwierdził, trzecia w nocy, ja jestem napierdolony, podskoczę. No i zrobiłem tak. I winda stanęła, jakby między dwoma piętrami. Znaczy troszkę wyżej, nie? Jakby jak tu macie łączenie piętra, drzwi były mniej więcej tak, w sensie, że 3/4 drzwi były nad piętrem, a 1/4 była pod piętrem. No i napierdolony Piotrek nie do końca wiedział, co ma zrobić. Na szczęście na windzie był numer telefonu do serwisu wind. No to mądry ja i napierdolony postanowiłem zadzwonić i mówię.
No, halo, bo ten, utknąłem w windzie. W windzie utknąłem tu między piętrem, a dwoma piętrami. No i ja generalnie nie mam pojęcia, co robić, a jest trzecia, a jestem pijany i może być mi duszno, a nie chcę się zżygać, bo... No bo nie chcę, nie?
Do dziś nie zapomnę tego śmiechu w głosie serwisanta, który tłumaczył mi, jak wydostać się z tej windy bez konieczności jego przyjeżdżania. I tak udało mi się wyjść. Ja wam szybki poradnik zrobię, jeżeli ktoś z was mieszka w starym budownictwie i ma właśnie taką windę, to nauczę was z niej wychodzić, jakbyście się zacięli. Jakbyście stali na wysokości normalniej, nie? Tak jak winda się zatrzymuje, to jeżeli wciśniecie rękę między windę, te drzwi, tam jakby w windzie nie ma drzwi, nie? Tylko w ścianie. I jak włożycie rękę między drzwi a windę, to tam jest taki dzyndzel i go wystarczy podnieść i wtedy drzwi się otwierają po prostu. Nawet jak jesteś na to nie jest takie trudne do wykonania.
Momencik, momencik. Tak, tak. Ja to musiałem zostawić na wydziale.
Panie Michale?
Ja?
Coś się stało? Pan się źle czuje?
Ja się źle czuję, tak. Znaczy ten. Mózg złamałem.
Tak, źle się czuję.
Coś z żołądkiem?
Tak, to żołądek.
No to proszę iść.
Tak, już pójdę. A nawet pobiegnę. Przepraszam.
Oj, przepraszam, przepraszam, przeszkodziłem w pracy. Widzę, że zdjęcia dla klienta są robione. Przepraszam.
Słoneczko, rybko, masz tabletkę na ból głowy?
Mam.
Kochana moja, daj mi proszę.
Nie dam. Wyjdź stąd.
Trzeba było zamknąć drzwi, a nie świecić gołymi stopami przy otwartym. Mając otwarte drzwi, sama wszystkich zapraszasz. Wejdźcie, proszę, k***a, wyliście mi grzyba ze stopy.
Jędzę. O. Słoneczko, dzisiaj tableteczka, jutro cukiereczka.
To jest zajebisty deal. Chłop za tabletkę apapu chce ci dać kilka stów. Wiesz, ile za to możesz kupić sobie leków przeciwbólowych? Mocniejszych, jakiś Ibuprom Sprint czy Ketonal?
Oszalałeś?
Oj, jaka drażliwa się zrobiła.
Posłuchaj, wczoraj się schlałeś, dzisiaj słabo się czujesz.
Nie do końca, bo on dzisiaj się schlał i dzisiaj się słabo czuje.
Po co burzyć ten piękny balans?
No i daj spokój, po ludzku proszę. Czy takie trudne dać tabletkę?
Dla niej trudne jest egzystowanie na tym świecie, a dla nas trudne jest oglądanie Akademika, kiedy ona jest w pobliżu. Uważam, że świat byłby piękniejszy, gdyby nie Werka i nie Roger. Ale nie ukrywam, bardzo chciałbym poznać tych aktorów prywatnie. Mam nadzieję, że fakt mojej pozycji w internecie, dość niskiej, ale pozycji, doprowadzi kiedyś do tego, że jakikolwiek aktor z tych głównych aktorów odezwie się do mnie na Instagramie i pójdę z nim na kawę.
Nie, to nie jest trudne. Po prostu w tym przypadku ominęlibyśmy bardzo ważny element wychowawczy. Dzisiaj się trochę pomęczysz, następnym razem pomyślisz.
Ty jesteś jakaś przygłupia, nie? Ty nie wiesz, jak działa picie alkoholu, prawda? Dzisiaj się pomęczy, a jutro pójdzie pić dalej po prostu.
Masz.
Dziękuję. Poznajcie się, to jest Wojtek, a to jest Zdzich, mój przyjaciel. Więc o czym mówiłeś?
Pracuję teraz nad jednym mieszkaniem. Niby są tylko dwa pokoje, a jest dużo wykuszów.
A, ty chaty remontujesz? A nie wyglądasz.
Wojtek jest projektantem wnętrz.
O to idealnie się składa, bo w moim wnętrzu jest coś k***a jakby mózg źle działa, jelita źle działają, ostatnio mam dużo wzdęć.
I co jeszcze?
Ogólnie to jest bardzo ciekawe. A ponieważ interesuję się feng shui...
Feng shui? Ekstra, a ja karate.
A ja sushi.
Zdzichu, to jest design.
No dobra, no skoro przeszkadzam, to...
Nawet się nie napiłeś, ja widziałem. Moje czujne oko nie opuści żadnego, nawet mikroelementu, do którego mogę się przypiąć. Nie na mojej warcie.
Ej, ej! Jak? Wszystko pod kontrolą?
Na to wygląda.
Chyba jednak nie. Patrz, patrz, tam. Przy stoliku siedzi chłopak. Chciał mi przed chwilą wcisnąć narkotyki w kiblu.
Sprytne, Zdzisiu, sprytne. Nie spodziewałem się po tobie takiego zagrania.
Stolik numer 6, mamy dealera, ściągamy go. Wstawaj, kolego.
Ej, co wy robicie? Ej! Ej, ale... Panowie, no o co chodzi, ej?
No i masz swoje feng shui, szak, szukaj litr wody.
Gdzie jest zasięg? Ratunku! Pomocy! Pomocy!
A w windzie nie ma jakiegoś guzika alarmowego, że jak masz piętra, to zazwyczaj jest taki też dzwoneczek, nie? Że klikasz i wtedy jest iu, iu, winda nie działa, winda nie działa, halo! Czy mi się zdaje, czy ona ma dużo większe cycki niż zazwyczaj? Nie żebym się patrzył, nie? Rozumiem? One się patrzą na mnie.
Wiesz, Roger, jeśli boli cię głowa, to znaczy, że coś w niej jest, więc...
Kolego, nie pomyliłeś się?
Wszystkich pijaków ciągnie do tego tapczanu.
I do ciebie przy okazji.
Ledwo się urwałem, skumaj. Przychodzę na posiedzenie katedry, a tam...
Widziałeś Lenkę?
Nie, Zdzichu, nie widziałem. Mówię ci przecież, że byłem na posiedzeniu katedry. Przychodzę, a tam aula jest pełna...
Cholera, słabo, no. Bez niej nie mogę wystąpić.
A co, ma łapać za ciebie akordy?
Ma łapać go, jak zemdleje na scenie.
Ma listę, a bez niej nie wpuszczą mnie na scenę. A jak posiedzenie katedry?
No wreszcie, więc przychodzę, a tam aula pełna...
Wiesz co, ja jednak pójdę poszukać Leny.
Whisky.
Ekstra muza.
Ale generalnie byłem na posiedzeniu katedry. Katedry? W ogóle co jest posiedzenie katedry, kurwa?
Whisky też niezłe.
Whisky jeszcze nie piłam.
Tobie nawet jeszcze mleczaki nie wypadły. O czym my rozmawiamy?
Oho, wszystko jasne. Pierwszy rok.
Tak.
W takim razie odradzam whisky, bo jedyne co będziesz pamiętać to krótkie ujęcia, jak stop klatki. Mojito poproszę.
Margarita.
Czemu nie? Na dobrych imprezach zawsze jest pizza. Ja generalnie preferuję bardziej pepperoni, ale margaritą też nie pogardzę.
Margaritę.
Nie, to ja jestem Margarita.
Twoi rodzice musieli naprawdę, naprawdę lubić pizzę, albo byli Włochami. W ogóle jak można tak skrzywdzić dziecko, nazwać je Margarita?
Tato, pomóż mi z matematyką!
Co? Co mówisz, Brianku?
Z matematyką!
Tak, tatuś przyjdzie, zaraz ci pomóc, spokojnie.
Proszę pomóc!
Żart, nie mam dzieci. Czy mam was, nie? Wy jesteście moimi dziećmi, widzowie. Darmo zjady.
Tak naprawdę Gośka, ale wszyscy mówią na mnie Margarita.
Ja będę mówił mleczak, okej?
Woda? Tabletka? Połykaj.
Jeszcze skocz mu na to będzie full pakiet i przynajmniej będziemy mieli spokój do końca akademika.
Musisz mi pomóc.
Nie do wiary. Gdyby mnie tak głowa nie bolała, to roześmiałbym ci się w twarz.
Dawaj szybciej, jakiś idiota pomylił pokoje i został na naszym tapczanie.
Nie, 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 nie tak łatwo. Powtarzaj za mną. Szanowny panie Rogerze, ośmieliłam się pana urazić, a teraz z pokorą proszę o przebaczenie.
Może mam się jeszcze ukłonić?
Wedle uznania.
Pocałuj mnie w dupę, pocałuj mnie w dupę.
Uwierz, on by bardzo chciał.
Niestety nie jestem w stanie.
No, przynajmniej nie do sałatki. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie szczał do zlewu. Czemu nikt nie rzuca kamieniem?
Szanowny panie Rogerze, ośmieliłam się pana urazić, a teraz z pokorą proszę o przebaczenie.
Ukłoń się.
Już zadowolony?
Brakuje w tym szczerości.
Chodź już! Gdzie on się podział?
Załatwił i wyszedł.
Nie przejmuj się. Zobaczycie się podczas następnego ataku.
Jakiego ataku?
Schizofrenii. Są ataki. Raz coś widzisz, a raz nie widzisz.
To nie jest śmieszne.
A może to wszystko wymyśliłaś, żeby mnie przeprosić? Przepraszam, słoneczko. Nie od razu zrozumiałem.
Łapy precz, nie planowałam cię za nic przepraszać.
No jak nic ma większe cycki. Takie słodkie. Werka zaczęła dojrzewać.
Tu naprawdę był człowiek.
Nieważne. Przytulmy się.
Spadaj! Poprosiłam cię o pomoc, a ty zachowujesz się jak debil.
Wiesz, kto też zachowywał się przed chwilą jak debil?
Ja rozumiem, że ciebie nie szukają, bo ty jesteś niepotrzebny, ale ja, no ja mam listę, mam wino. No dobra, no wina już prawie nie mam. Mm. No. No i co nic nie mówisz?
Są takie sceny w tym akademiku, które od buta poprawią wam humor. To są sceny, po których wiesz, że dzisiejszy odcinek był udany. I to jest właśnie jedna z tych scen. Chociaż generalnie na dzisiejszy odcinek nie można narzekać, jest nawet zabawny.
Młot mi powiedział, że dziś kręci się tu sporo cwaniaków, więc lepiej się z nikim nie zadawać.
Jej chyba bardzo brakuje czegoś do szczęścia. Ja nawet wiem czego. Albo bardziej kogo. W sumie to jakiegokolwiek chłopaka. Zdzisiu jest prawdopodobnie na końcu tej listy, o ile w ogóle na niej jest.
Wstawaj! E! Spadaj stąd, mówię do ciebie!
Jezu, przestraszyła się jak połowa dziewczyn, które widzą kątnika domowego gdzieś w rogu sufitu na końcu pokoju.
Dobra, zaczekasz na mnie na kanapie? Pójdę po jeszcze whisky, dobra? Przepraszam, jeszcze jedno whisky poproszę.
O, pan Michał.
Pan profesor, co pan tu robi?
Ja? Przyszedłem odebrać moją córkę, jest na pierwszym roku.
Jest na kanapie. Takie małe przejęzyczenie z pana strony, ale to żaden problem. Ja przypilnowałem, żeby za dużo nie wypiła. Tam siedzi jakby. Tam. Jaka ta ściana jest brudna w ogóle. Jak ja mogę nagrywać na takim tle? Normalnie.
No wchodź, wchodź, co się tak skradasz?
Ten koleś śpi na moim łóżku.
Zrozumiałem aluzję. Wbijaj.
Na co ty liczysz? Obok ciebie są jeszcze dwa łóżka. Jedno Michała i jedno Zdzisia. Ona prędzej zajmie łóżko Zdzisia, a Zdzisiu przyjdzie do ciebie, niżeli ona miałaby wejść do ciebie do łóżka.
Przestań się śmiać, możesz mi pomóc?
Raczej nie.
Szanowny panie Rogerze.
Nie, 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 to już było.
To czego chcesz?
No więc tak. Wpadasz dramatycznie do pokoju, padasz na kolana, rozdzierasz z siebie ubrania, a ja wtedy do ciebie padam i mówię, że ci...
Co z ciebie za człowiek?
A z ciebie czasem też warto spojrzeć w lustro.
Kobieta prosi cię o pomoc. Czy ja cię kiedykolwiek o coś prosiłam? Pierwszy raz się do ciebie zwracam, a ty zachowujesz się jak debil. Ja naprawdę się boję. Ja tego bydlaka nie mogę nawet z miejsca ruszyć.
Skomentował to bym, wiecie, jakoś tak, że o, smutno, nie, dziewczyna płacze, w ogóle. Ale ja bym chciał przytoczyć tylko jedną rzecz. Kojarzysz, jak kilka minut temu nie chciałaś dać mu tabletki? On bardzo jej potrzebował, ładnie poprosił, miło, spokojnie. Powiedział nawet proszę, co nie jest spotykane w jego słowniku, a ty mu totalnie naplułaś do mordy. Więc czemu, jak ty nie chciałaś mu dać tabletki, to on ma ci ratować życie?
Gosiu, a ty już masz 18 lat?
Mam. Jestem już dorosła. Jestem już dorosła.
Ja już mam 12 lat i jestem dorosłą dziewczynką. Mogę pić, mogę palić, grać w karty, wszystko mogę, bo jestem bardzo duża.
A tata mówił mi, nie idź na inaugurację. Pijaństwo i rozpusta.
A propos pijaństwa, ojciec miał rację.
A propos rozpusty, też się nie pomylił.
Nie rób tego, nie chcesz tego robić, uwierz.
Zaczekaj, <laughs> zaczekaj. Ja rozumiem, że pierwszy rok, że chce się wszystkiego spróbować, ale nie w toalecie. Może się umówimy kiedyś, pójdziemy na kawę.
Jesteś taki skromny. Podobasz mi się.
A ty mi nie. To się coś od ciebie bije złą energią. Też to czujecie, widzowie, tą złą energię?
Hej kolego, chciałbym zaśpiewać.
Nic dziwnego, pijesz od 6:00.
Nie, no jestem trzeźwy. No Lena miała mnie wpisać na listę, ale nigdzie nie mogę jej znaleźć.
Nikt nie może, a poza listą miała przynieść wódeczkę na zaplecze.
Nie rozumiem, jakim cudem nikt przez tyle czasu nie sprawdził windy i nie zauważył, że ona nie działa. Halo, to była główna winda w akademiku.
Powiem ci, jesteś super gość. Jesteś naprawdę super gość.
Ej, wszyscy żyją?
O, pani Zosia, moja wybawicielka.
Lena, co ty tu robisz?
Teoretycznie pije, ale aktualnie można powiedzieć, że nawet mieszka.
I wszystko jasne. Piwo! To się nazywa odruch bezwarunkowy. Pawłow wynalazł. Patrz. Piwo! Zimne piwo mamy. Chodź na piwko. Chodź na piwko. Szybciutko, szybciutko, bo wypiją całe piwko. Szybciutko. Słyszałem, że na portierni dają. Nie, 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 nie. Tutaj nie wolno przewracać się. A tu wolno.
Jakby te piwko, piwko to może tylko w akademikach działa. Normalni ludzie piją wódę, a po wódzie tak łatwo nie wstaniesz.
O co chodzi? Aj! Ty gnoj! Nikomu o tym nie mów, okej?
Ty o tym też.
Przynajmniej cię głowa nie boli i znasz słabość Werki, więc teoretycznie jesteś na plus, ale jesteś też obsikany.
To jest piosenka dla tego, kogo trzeba. By znaleźć miłość w swym życiu, trzeba się starać tak, że ja nie wiem.
Czy ta piosenka będzie miała prawa autorskie? Bo <laughs> nie wiem, czy powinienem ją mutować.
Czekaj, zaczekaj, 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 czekaj.
Co, coś nie tak?
W zasadzie wiele rzeczy jest nie tak. Po pierwsze, jesteśmy w toalecie, a po drugie, nie mam nawet sama wiesz czego.
Pewności, że ona jest pełnoletnia, okej? Nie chcę pokazywać takich scen, nie tylko ze względu, że to są sceny, jakie są, ale też z tego powodu, że ja nie wiem, czy tak mogę. Teraz dosłownie na każdą imprezę, nawet dla 50-latków, się jakaś czternastka, która będzie chciała w***ać pół klubu, dolić się, wypalić wszystkie papierosy, które są w środku. Nie wiem, jak one to robią. Aktualne 14-latki to p***dolone patusy. Jeżeli jesteś moim widzem i masz 14 lat, to ciebie to nie dotyczy. Ci, co oglądają mój kanał, są spoko.
No to idź.
Okej, zapukam 2, a potem 3 razy. Ale ty nie usłyszysz pukania.
Chyba będę musiał tu nocować.
I co, masz co trzeba? I co, masz co trzeba?
Ze zlewu miał ciągnąć, minęło 5 sekund. Po co ty wychodzisz z tej kabiny? Przecież on tak o nie wyczaruje prezerwatyw.
Gosia?
Tata?
Tata?
Tata? Masz mleko? Boże, tęskniłem!
Gdzie są organizatorzy? Halo, halo!
Tutaj są organizatorzy. Coś się stało?
Tak, tak, to jest normalnie burdel. Czy pani zdaje sobie sprawę, co się wyprawia w toalecie?
O, właśnie muszę skorzystać z toalety.
Stop! Stop. Czy pani jest pijana?
Lekko podchmielona.
Nie, ja po prostu utknęłam w windzie.
Panie profesorze, niech pan posłucha.
Ja zaraz zakończę ten bałagan.
Ale o co ty się spinasz, człowieku? Czemu dorośli ludzie są tacy pospinani? Na niszczysz innym imprezę. I co najważniejsze, czemu zniszczyłeś nam najlepszy moment, czyli wyznanie miłości z dzisia do Angeli? Ty skur...
Ochrona! O,
Słucham pana.
Jak pan pilnuje porządku?
Ja? No ja. Dobrze pilnuję porządku. Właśnie złapaliśmy 4 dealerów.
Aha, dealerów. No to koniec. Ja kończę tę imprezę. Proszę państwa, proszę się teraz rozejść. Inauguracja dobiegła końca. Dziękuję serdecznie.
Czy zwykły profesor ma prawo skończyć imprezę w klubie?
Nie no, jestem skończony.
I dobrze ci tak. Wszystko mi dziś zepsułeś.
Zdzisiek i tak się czuję mega winny, po co dolewasz oliwy do ognia?
Gardzę tobą.
Widzę, że imprezka się udała.
Spadaj.
Dzięki, Fred. O nic nie pytajcie, wszystko jest źle.
Nie jest tak źle. Odcinek fajny, ty dość zabawna. Jedyny minus tego odcinka jest taki, że no nigdy nie będzie razem z Zdzisiu z Angelą. W każdym odcinku, dosłownie już w każdym odcinku, już tak stykałem się końcówkami i nagle pff, nie ma. Nie wiem, co się dzieje, ale to zaczyna mnie męczyć. Tak jak was pewnie zaczyna męczyć moje gadanie. Czas na koniec odcinka. Uuu. Nie zmontuję tego, nie będzie mi się chciało. Cieszę się, że dotrwaliście do końca. No i mam nadzieję, że dotrwacie do końca Akademika razem ze mną. Bo ja nagram wszystkie 49 odcinków. Zaraz takie tempo będę miał, że 49 odcinków wrzucę w 2 tygodnie. Nie, tak nie zrobię, nie liczcie na to. Nie popiło mnie jeszcze do końca. Ale mnie, jeżeli nie zostawisz łapki w górę, subskrypcji i komentarza. A komentarz musi być konkretny, ponieważ jesteśmy w Miętol Irokeza na końcu odcinka, a w Miętol Irokeza na końcu odcinka zawsze jest słówko na koniec. Dzisiaj zachęcam i zapraszam do pisania w komentarzach zdań ze słowem Margarita, pizza, italiano, guccio, pancio, riaratta fatta. Ja naprawdę zabrzmiałem jak Włocha, zacząłem Randomowe litery rzucasz, nie? Nie wiem, jakie zdanie wymyślicie z tym słowem, ale powodzenia, nie? Widzimy się na dole w sekcji komentarzy. Widzimy się też już w piątek o 16 w kolejnym Miętol Irokeza oraz w niedzielę w prawdziwych historiach. Zapraszam oczywiście na inne moje social media. No i życzę miłego tygodnia. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Na razie i po!
Elo, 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 3, 2, 0, elo, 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 siema, zostawcie suba i łapkę w górę i komentarz, pa!